Witam wszystkich ponownie w lesie. Pół dnia wczoraj wiał śnieg, więc trzeba było dzisiaj wyjść, aby zobaczyć, jak ładnie wygląda las. Znowu niestety miejscówkę będę musiał odkurzać, pomimo że dwa dni temu robiłem dokładnie to samo. Było troszeczkę mniej śniegu, dzisiaj jest zdecydowanie więcej. A że akurat dzisiaj ładna pogoda, jakieś tam zero stopni, zero wiatru, troszeczkę z rana słońce świeciło. Na razie się gdzieś schowało, ale może jeszcze później wyjdzie. Za to ładnie wszystko jest ośnieżone. Kilka słów odnośnie filmów, które niedługo będą. Jako że na przełomie grudnia i stycznia dosyć sporo zrobiłem zakupów, a nawet i w lutym kolejne się zdarzyły zakupy. Także będę miał na najbliższe miesiące co robić. O ile oczywiście będzie wolny czas i odpowiednia pogoda ku temu. Na przykład taka jak dzisiaj. Nie jest zbyt zimno, nie jest zbyt ciepło, tak w sam raz. Także takich filmów, powiedzmy, z gadżetami i tym podobnymi spokojnie będzie do końca kwietnia. Pewnie jak zwykle to bywa, jeszcze się przedłuży. A jeśli chodzi o filmy z jedzeniem, no to będzie tego zdecydowanie na dłużej. Pewnie co najmniej do sierpnia.
Może w międzyczasie zdarzy się jakaś racja wojskowa, ale na razie będą inne dania, no bo muszę coś tam w lesie jeść. Nie będą tylko wyłącznie jakieś słoiki, chociaż takie też trochę muszę przetestować. Takich, których wcześniej nie jadłem, ale będzie sporo puszek, niekoniecznie tych wielkich, takie mniejsze też będą. No ale sporo dań w torebkach, na takich tackach specjalnych. Część bez konserwantów, część niestety z konserwantami. No ale sporadycznie jedzone nic nie powinno się stać. Także na wiele miesięcy mam roboty. No i sporo filmów też będzie. Planuję na wiosnę kilka dłuższych wypadów. W zasadzie to wyjazdów. Więc tam już na pewno jakieś dłuższe filmy też będą. Nad jezioro, nad morze i tym podobne. A na razie udaję się na moją miejscówkę, żeby odkurzyć ją ze śniegu. Na śniegu bardzo ładnie widać tropy zwierząt. Całkiem sporo ich tu jest. Częściowo widzę moje ślady sprzed dwóch dni, ale typowo zwierzęce tropy też są. No w tym rejonie zazwyczaj są sarny, dziki, więc raczej coś w ten deseń jest tutaj zrobione. Może jakieś inne zwierzęta, chociaż wątpię. Jest tu dosłownie porobione sporo autostrad przecinających się albo wokół jakiegoś drzewka. No a gdzie mogą mnie te ślady zaprowadzić? Na pewno na moją miejscówkę. No to raczej tropy saren. Wątpię, czy tutaj akurat dziki chodziły. Tu już moje.
A tu już nie moje. A tak wygląda dzisiejsza moja miejscówka. Trzeba było sobie drogę zrobić. Wszystko było zaśnieżone. No i to tyle w dniu dzisiejszym.